Hej, tu Sylwia z PokerBreak. Po mojej prawej Sajmon, któremu było bardzo spieszno do wywiadu ze mną, dlatego też postanowił odpaść z turnieju i porozmawiać. Powiedz, Sajmon, jak ci się grało w Półmelon?
No, tak jak już mówiłem, grałem na szorcie, więc nie było zbyt dużo gry. Postanowiłem wsunąć w pierwszej ręce asy. Dostałem call od król dama. Na szczęście moje asy się utrzymały. Potem w kolejnych rękach sprawdzałem shortów, kolejno z as 5 na dziesiątki, potem z as 3 na króle i w tej finalnej ręce wsunąłem as 9 na 10 blindach. Dostałem call od dam i odpadłem.
Byłam przy tym rozdaniu. Dałam ci szczęśliwą naklejkę, która nie do końca się sprawdziła. Sajmon, powiedz, często bywasz w Ostrawie?
No, szczerze powiedziawszy, to bardzo często, bo jeżeli jest jakiś większy turniej, to zawsze. Najczęściej w soboty przyjeżdżamy ze znajomymi, nie tylko na pokera, tylko właśnie, żeby dobrze spędzić czas. Jako tako tu jest takie miejsce, gdzie można fajnie ten czas spędzić, napić się ze znajomymi, pogadać z ludźmi. No, ogólnie przyjazna atmosfera, mógłbym jak najbardziej polecić to kasyno.
A powiedz właśnie, jeśli chodzi o znajomych, to ktoś jeszcze jest w finale z twoich znajomych tutaj?
Tak, jeszcze dwóch graczy, z którymi przyjechaliśmy w czwartek na dzień pierwszy. No jest to Michał Kiecoń i Kuba Kunysz. Myślę, że mogą sobie poradzić i życzę im dzisiaj finałowego stołu i shipa.
No ja też im życzę w takim razie. To trzymamy kciuki. Pozdrawiamy kogoś jeszcze może?
No już pozdrowiłem w Pradze, więc nie będziemy już z tymi pozdrowieniami tak szaleć. Po prostu wszystkich pokerzystów i życzę wam sukcesów.
Okej, bądźmy oszczędni, jeśli chodzi o pozdrowienia. No i co, życzymy powodzenia znajomym twoim i kończymy. Dzięki za rozmowę.
Dzięki.